W którym domu nie zdarzyło się oparzenie? Myślę, że każdy odpowie, że przynajmniej raz w życiu miał do czynienia z oparzeniem. Czy to gorąca herbata, czy to olej, czy jakaś potrawa wrzucana na wrzącą wodę, gdzie doszło do chlapnięcia wody i oparzenia ręki czy przedramienia, uda, bo różne przypadki zdarzały się już w naszych gabinetach. Dobrze jest wiedzieć, jak należy traktować taką ranę. Przede wszystkim w ramach pierwszej pomocy nie polewamy jej zimną wodą. Zimna jest zbyt drastyczna, niesie ryzyko też uszkodzenia komórek. Warto wiedzieć, żeby to była woda letnia, tak około 2 stopnie 3 niższa niż temperatura ciała. Także pamiętajmy, letnia woda do polania takiego miejsca. Po drugie, nie nakładajmy żadnych tłustych kremów, maści, olejów, takich do, że tak powiem, użytku domowego, ponieważ do specjalistycznego leczenia oparzeń mamy tutaj dużą armię nowoczesnych wyrobów medycznych, hydrożele, opatrunki piankowe, nieadhezyjne opatrunki z warstwami silikonowymi. Przede wszystkim chodzi o regenerację naszych komórek naskórka. W lekkiej wilgoci również następuje zmniejszenie odczucia bólu, dzięki czemu rany oparzeniowe mniej bolą, terapie przechodzą szybciej, skuteczniej i mamy mniejsze ryzyko blizn. A również chodzi o to, żeby jak najbardziej zmniejszać widoczność blizny, także po pomoc udaj się do specjalistycznego gabinetu. Jeśli chcesz zobaczyć, z jakimi przypadkami oparzeń pracujemy na co dzień, zapraszam Cię na stronę www.emmedrzeszow.pl, zakładka Galeria.